Miesiąc temu wystartowaliśmy w konkursie Empiku.
Walczyliśmy o tysiąc książek.
To był długi i męczący konkurs.
Bój był zacięty.
To jest nasza praca.
Pies, który jeździł koleją.
Lampo! To była nasza maskotka w konkursie, która pomogła nam zdobywać głosy.
A to jest mój kolega Janusz.
Trzeba było zagłosować przez aplikację.
Zachęcaliśmy do głosowania wszystkich, których się dało.
Mamę, tatę, siostrę, brata.
Nawet Janusz głosował.
Przez cały miesiąc głosowaliśmy wytrwale.
No i opłacało się.
Słuchajcie, wygraliśmy ten konkurs.
Naprawdę? To niemożliwe!
Nie.
Nie, to nie jest możliwe.
Naprawdę? Wygraliśmy?
Naprawdę wygraliśmy?
Wygraliśmy!
No to super!
Tysiąc książek!
Dziękujemy serdecznie za każdy głos na naszą szkołę, bo nasza biblioteka dopiero co się otworzyła.
Dzięki,
Dzięki tobie wygraliśmy!
Dziękujemy za tysiąc książek Empiku.
Wygraliśmy tysiąc książek! Dziękujemy!
A gdzie to się wszystko pomieści?